Dobra, lecimy z koksem. Kurde, S C P S L. Dwa miesiące nie grałem w tą grę, a z ekipą nie grałem dawno, kurwa. Siema, Gabor z tej strony S C P S L po siedemnastu latach z ekipą. Rura. Cześć. Widzę, że już voice chat trzeba podgłośnić. Czat głosowy. Yy, Twitch T V slash gaborowaty, kick kropka com slash gaborowaty. Yy, łapkujcie, subskrybujcie, followujcie. Elo, eszkere. Dawno nie grałem w tą grę, nie wiem, czy się coś zmi- A, ja mam wejście do ulepszarki, zapomniałem, że jestem ściętystem. Yy... Widzę, że oświetlenie jest ładniejsze. Dobra, pewnych rzeczy się nie zapomina. Pod czym się rzucało? Pod T chyba. Nie wiem, czy nie zabija ulepszarka przypadkiem. <laughs> Ale może zabijać, byłoby zabawnie. Nie zabija na szczęście.
Otwórz!
Nie.
No bądź tak dobry i otwórz.
Nie. Zaraz otworzę! Konia walę, poczekaj!
Nie to tak, a tak to nie. Otwórz.
No konia walę, poczekaj!
A,
A co jak jesteś potworem? Dobra, no stary, piętnaście sekund, nowy rekord, z fartem.
nie jestem potworem, bo jestem z Kingą tutaj. O.
Dobra. Idzie całkiem zgrabnie. Ja się w weselu skończyłem na dodaniu staminy, więc nie, nie reprezentuję aktualnie żadnego poziomu, który mógłby być jakkolwiek reprezentatywny. Okej. Czyli jest potwór. dziewięć trzy dziewięć. Na dwanaście osób chyba są dwa S C P-ki. Dobra, ale idzie zgrabnie w każdym razie. Moi drodzy, jest ekipa, jest A B G B N, Amongo, Matthew, Kinia, Mopsik, Tajemniczy, Kwik oraz Nawia. Cześć!
O nie, to Gabor.
O, hej!
O, hej Gabor.
Jakie o nie? O tak!
O tak.
Już chcieliśmy cię strzelać.
E, Plaga, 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 plaga po lewej.
O, hej!
Elo? To była dosyć dynamiczna decyzja, przyznam się świecie. Świe, świe, lalalala, przyznam się szczerze. Ty, ale ładne światełka są teraz. Ty, ale ja sobie uciekam sam. No grę robię. Nie wiem, ile runda ma czasu, ale wiem, że rekord to nie będzie, ale i tak jest klawo. Eszkere totalne, moi drodzy. Ale ładne są te światełka, nieironicznie. Nie wiem, czy dźwiękowo jest wszystko git. Możecie napisać na czacie, bo to oczywiście nagrywam na streamku. Esa! Kurde, trochę tryhard można rzec. Mam pająka nad głową ogólnie. Oby się na mnie nie spuścił, bo się przestraszy, kurde. Ja się boję pająków. Słyszysz, mordo, nie spuszczaj się na mnie. Bo jest idealnie nad moim łbem, idealnie. Ale my nie gramy na Gabratorium, gramy na prywatnym serwerze. Chyba na prywatnym, mam nadzieję, że żadni randomi przeze mnie tu nie wbiją. Dobra, eszkere. Sorry za beknięcie. Ale ładna jest ta gierka teraz tej. Nikt nie wbije, no dobra. Eee, ja tu nowy jestem, to wiecie. Dobra, ale jest... Ty w sumie radio, ja mam latarkę, może mam. Stój, weźmy sobie leki. Leki dla beki. Spytam kolegi. To może być w ten sposób. Kurde, eszkerę.
To jest dobry powrót do gierki. Dwa miesiące jej nie odpalałem od momentu nagrania tego odcinka, czyli dwudziestego czwartego czerwca. Pewnie odcinek zobaczycie za osiem lat. Czy jest plaga i dziewięć trzy dziewięć? Dobra. <laughs> Co można śmiesznego powiedzieć?
Bajo jajo.
Kumple? Kumple chyba. No nie, geny. Zmarnowałem, nie miałem pomysłu nic ambitniejszego, jak mam być szczery. Czasami mi gierkę ścina. I pod żadnym... Czemu nie? A. <laughs> Dźwięki śmieszne. Jaką... Wypierdalaj! Znaczy nie wiem, czy można by... O kurwa, jak ty biegasz! O, się przestraszyłem. E, kumple jesteście? Elo?
Elo.
Potwór gdzieś tu chodzi.
Siema. Na pewno nie za tymi drzwiami, tam trzeba pójść.
No tutaj przed nami jest. No, gdzieś tam z przodu jest, bardziej po lewej stronie.
No dobra, namówił.
Uważaj!
Jakie uważaj, on się boi.
Boi się? Dobra. Ojej, oj, oj.
O kurwa, jaki jumper!
Paweł jumper, Paweł jumper!
Nejdzik, nejdzik! Nate, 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 Nate.
O, żyje, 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 żyje!
Dobra jest!
O kurde, Bela. Dobra.
Ale drzwiami uderzyłem.
Ała, no nie mi w plecy!
Przepraszam, przepraszam.
Co się dzieje?
Poszedł na prawo.
Jednak jest potężny.
Dobra.
Nie doceniłem jego potęgi.
No.
Jump, jump, jump!
O.
Nie ma jak ominąć. Jest tu zamknięty ogólnie. W sensie, no, odcięty. Nie oflankuje nas.
Otwieram. Trzeba granaty mu tam wrzucić jakoś. On jest po lewej czy po prawej?
Myślisz? Idę sprawdzić. Eee!
Po prawej nie widziałem. Czy musi być po lewej?
Patrzcie. Nie ma go tu ani tu, ani tu.
Patrzcie. A.
Może tu jest za szafą? Nie, nie ma za szafą. Uciekł, mówiłem, jednak się boi.
Uciekł.
Dominacja genetyczna.
Ale dzipcia.
No, totalnie.
O, przeszedł przez e, śluzę.
O, o, checkpoint.
Checkpoint.
Ale zamykam się akurat. Do heavy mógł wrócić. Albo zbejtować, uwaga.
Albo...
Otwieram. Kurwa, plecy! Behind us, behind us! <laughs> Oj, ale ma lipę. Dostał nade'em. <laughs> Ale nie wiem, gdzie on się skrył, totalnie. Nie mam pojęcia, gdzie on się skrył. Ale dałem info przed śmiercią, to jest najważniejsze. Będzie testował bindy, bo jestem ciekaw, jakiego binda se ten mu zrobiłem. Siega, siema, bygnyty U W. Dziabnął! Ale hitek.
On skręca w
Dosłownie.
O, wow!
locie.
Jak on mnie złapał w ogóle?
O, patrz, Quick wykieruje.
No.
Trochę lipa.
No.
Ja w ogóle nie wiem, stary, jak on się na tym checkpoincie skrył.
Nie, no tajemnicy nawet nie da rady.
Totalnie. Bo on z pleców wybiegł.
No bo on, on po prostu nam plecy zrobił, no.
Ta on z pleców biegł. Bo on czekał w tym pokoju obok, a wy przebiegliście do
A nie miał jak ominąć.
No przecież miał jak ominąć.
checkpointu.
A, dobra, sorry, jestem pojebany.
No.
Jak my wszyscy.
Jesteś pojebany.
Jak modzik?
Ile w ogóle zabiera H P granat?
Ale w jakim sensie jak modzik?
No, ty mu z, to całą tarczę zebrałeś plus osiemset.
Milion.
O.
Uuu, potężnie.
Smacznej wody.
On, dosłownie ten granat to był praktycznie jedyny damage, który on dostał od was.
<laughs>
Wow. A tak się starałam, cały czas chodziłam z tym granatem.
Ale bo on się w ogóle tego, on cię zabił i on się w niego wycofał jak dzban totalny.
Mhm, mhm.
Że nie, nie zabił, tylko uderzył.
A.
Znaczy no tak, zostawił ci dwa H P i się wycofał w granat prosto.
No bo to pies jest, jak widzi okrągłe, to aportuje, no.
A w takim sensie modzik. Dobry, bardzo dobry.
<laughs>
No, proste.
<laughs>
Smakowało mu.
No i tajemniczy poszedł, kurde, jakiś ultra broń wziąć.
Ale taka dumna byłam z siebie, że na tego granata wpadł.
<laughs>
No, quick aport, quick aport. <laughs>
E, zadziałało. Przypał trochę. Co teraz robimy?
No przypał trochę.
Przypał trochę. Przypał trochę.
Dobra, za minutę idziemy tajemniczemu pomóc, bo on...
Heavy mógł wrócić, albo zbejtować, uwaga. Otwieram. Kurwa, plecy behind us!
<laughs> Kurwa,
<laughs>
<laughs> Kurwa, roleplay.
plecy, biegajna. Kurwa!
Nie wiem, Gabor, ty powinieneś na hard R P iść grać, nie wiem, co ty tu robisz w ogóle.
Tymi drzwiami.
<laughs>
A, idealnie. A, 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 a.
Nic nie ma. Nie wiem.
Dobra, do respa.
Ta, tajemniczy się zbroi tutaj wiele godzin.
No, a zaraz stamtąd wyjdzie, jakby się...
Fakty.
Już prędzej my go zabijemy niż tajemniczy.
No, pewnie tak będzie.
Chyba
Ale ładno odniesienie do naszego spawna.
A jak, a jak wyliczał, nie? Overcharge'a tego.
No, wiedział, wiedział.
<laughs>
On stał tam i liczył na palcach właśnie, kiedy resp.
Klepsydra mu się te wtedy przespała akurat. To wiedział. Ty, ile wiary. Jasny wind.
Wow.
Wow!
prawie całe lobby.
Wow, jazda, jazda, jazda.
O, czekaj, czekaj.
Raz, dwa, raz, dwa.
I rura.
Wchodzimy, wychodzimy, strzelamy, zabijamy. Proste.
Quick będzie pod gate'em jak nic.
Co ty mówisz?
Gówno
Dobra, to
To są plotki.
prawda.
otworzyć się to... O!
O, ty w pizdę!
O kurwa.
Dobra, ja kradnę.
Ja chcę broń, ja chcę broń. Moja broń.
Zesrasz, a nie, jednak się nie zesrasz.
Moje. Pancerz też mój. Adrenalina też, o kurwa. Yy, pancerz mój.
No wszystko ukradł, przebrał się jeszcze w trakcie.
<laughs> No kurwa, co? Apteczkę ktoś ma?
Dobra, no ale na outside, jak chcemy go dojeżdżać, to na outside.
Przejdziemy drugą?
No. Nie, no wracamy tam.
Możemy tą nawet polecieć.
Uwaga, bo może być.
Co ty? Nie bądź pesymistą.
Aż tak głupi chyba nie jest.
No właśnie.
A co myślisz, że na outside przecież lepiej by sobie poradził. Znaczy w środku by sobie lepiej poradził, więc mógł tutaj wjechać.
Dużo wymagasz od niego. Tu może być co najwyżej. Poszedł do A, ale A jest zamknięte, I guess.
Poszedł do drugiego.
Nie, A, A zostawiłem otwarty chyba.
A może skoczyć z góry też.
Nie wiem, co ty. Narciarz?
Skoczek. O, jest tutaj, jest tutaj, słyszę go.
Jumper. Jo, słychać kroki, słychać kroki!
Czekać kroki, no.
Uwaga, będzie skakał. Chyba on skoczył! Skoczył!
O, jumper, jumper,
Szutem, szutem, szutem!
Czysto.
Góra chyba.
Czysto. Nie widzę.
Odbił do A, odbił do A głębiej. Tu może być.
Może tak być.
Na schodach może być.
Jest na schodach, jest na schodach.
Yy, cofaj, na plecy lecę mu. Wybieg, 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 wybieg plecami! Ile to ma? trzy i pół pociska w magazynku? Yy, ten, warhead, warhead, warhead.
Rzucał granat.
Rzucaj, najduj, najduj, najduj.
Wyleciał.
Besa!
Dobrze, mamy go.
Rozkład jazdy, elo.
Łatwo z tobą, Quick.
Dobra.
O.
A się kurwa, cieszcie, że miałem plagę, który się zamknął kurwa z, z, z tym, z wazonem jebanym.
Ale ci granata śmiesznego zrobiłam. Wleciałeś w niego specjalnie. Jak grzeczny piesek.
Fajnie było. Lody ekipy robiliśmy.
No, nieironicznie.
Ale co kurwa jumpscary podostawaliście, to moje.
No.
Gówno prawda.
A gówno prawda. <laughs> Ja już dwa razy w ciebie wleciałem kurwa Mongo. Niestety.
Nieprawda. Raz.
Kłamiesz.
Witam. To sobie wezmę. Tak kontrolnie. Ty, gdzie jest Givera, kurwa, teraz? Też sobie wezmę. Ty, a co tu leży? Co to robi? O kurwa! Co ja zrobiłem?
O nie, moja postać nie ma
Lubię...
Ty, siema!
sprintowania.
No. Ty!
Siema.
Mone- moneta mnie zmieniła.
No way!
Dwie plagi! <laughs>
Ja se dla beki użyłem. Chciałem tego losowo, żeby było. I było bardzo losowo. Dobra, macie kompana.
O, to... O, um, umiesz grać swoją postacią?
Ale...
Bo jak tak, to mi możesz powiedzieć, jak ją grać i będziemy wiedzieli we dwóch wtedy.
No.
Jak ja mam ich zmieniać?
Robisz zombiaki.
A, bo my mamy dwóch plam.
O, cześć Kija.
Ten, lewym.
Tak, mamy dwie plagi.
Lewym dwa razy musisz tyknąć albo raz i poczekać chwilę.
Jak się przestraszyłam.
Apteczką się
<laughs>
Okej.
mogą uleczyć, później E przemieniasz trupa. I w sumie całość. Masz jeszcze chyba F albo Shifta, tam to jest jedno to jest sprint, drugie to jest leczenie zombie.
Super, super.
U mnie chyba jest pod E robienie ze zombiaków. Nie wiem, czy przypadkiem to myśl.
W każdym... Pod F jeden masz poradnik.
No właśnie, klik. Chyba już wyszli.
Ale, ale nie mam sprintowania.
Ta.
My jesteśmy na trendzie.
To musisz człowieka widzieć i kliknąć F chyba.
No wtedy, no pod F.
A, człowieka widzieć.
Wtedy jest.
Ta, pojechali do was ogólnie.
Dobra, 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 teraz jasne. Ej, słyszałem ten.
Słyszałam jakieś szafki czy coś, ale nie widzę tych.
Mam jednego zombie.
No i wyszli na pewno, na pewno.
Czemu tak ciemno u mnie? No bo jest ciemno.
Widzę otwarte drzwi.
Elo?
Czy ty się zmieniłeś z monetki w plagę?
Przez... Ja w ogóle nie wiedziałem, że to jest coś takiego jak moneta, człowieku. Ja sobie obra...
O, okej.
orzeła reszki szukam, a tu cyk jestem tym. Jakimś dziobem.
No właśnie powiedziałem jedną plagę i nagle druga jest.
A B, A B biegnie.
O, siema, siema.
A Siamongo szukał monet, no to teraz trzeba gdzieś go zabić.
Spocznij.
O, tam jest. Albo to Matthew? Nie wiem, tak czy inaczej idziemy po niego.
No to rura.
To Amongo, <laughs> hehe.
To zamknięte! Batman!
Rura!
Umieram!
Ru... No nie mów, że ma windę, nie mów, że ma
On chyba pojedzie do Lighta, jeżeli ma windy.
E, uciekają,
windę.
Siema, siema.
uciekają gate'em.
Ma windę.
E, naukowiec i klasa D.
Wow, miał.
Dobra.
E, druga sprawa, dwóch ochroniarzy było w heavy. E, jeszcze była jakaś klasa D, nie wiem gdzie. No, ale uciekają ogólnie, więc przypał.
No ten ochroniarz uciekł do lighta.
Ja zabijam ochroniarza jednego.
Mam zombie, klasa D. O, nie, już nie mam. Już mam zombie. Kolejne.
W ogóle wiesz, Gabor, o monetach?
Właśnie się dowiedziałem w dosyć brutalny sposób.
No właśnie, on jest plagą z monety.
<laughs> Tak? Zmie- A,
Siema.
Jest druga plaga jeszcze, mopsik.
brut... czy ja wiem, czy brutalny sposób, jak ty się zmieniłeś zero cztery dziewięć?
Czemu są dwie flagi? Co tu się wydarzyło?
No, bolesne to było. Bo to mój brat bliźniak ogólnie.
Bardzo bolesne.
W sensie on, ja jestem jego bratem bliźniakiem.
Tak, tak. Podobny, no bo bliźniak.
On jest starszy o trzydzieści sekund, bo po tylu się zamieniłem w plagę.
Tak.
<laughs>
<laughs>
To jak totalny bliźniak.
No.
Nieironicznie. Jednojajowy.
To zaraz, który jest moją plagą?
Słuchaj, jeden i drugi
<laughs> Który jest moją
Mamy,
lepszy.
mamą?
mamy dwóch tatusiów, no <laughs> niestety.
<laughs> O, najlepiej!
O.
<laughs>
Wow.
Albo, albo najlepiej, no.
Nowoczesna rodzina.
Jesteśmy, nowo, jesteśmy nowoczesną rodziną.
Tak, progresywni.
W ogóle jedna osoba została do zabicia, wiecie gdzie to jest? A to Amongo pewnie w lajcie.
A to nie jest ten Amongo?
A to,
Ja
No
a to nie jest właśnie
pierdziela, mam
właśnie, chodźmy do,
ten, co
głosówkę
chodźmy po
uciekł?
Amongo.
Amongo w lajcie.
A, to mogę został?
W lajcie?
Ta, bo chłop uciekł nam do lajta, go goniliśmy. Chodź
Ja go
Fakty.
mopsik, lecimy po niego.
zabiłam, Amongo. Mam
A, zabi...
Aha, dobra, to nieważne, to nieważne.
piękną głosówkę.
No to, no to w takim razie został outside.
To heavy. Znaczy la, ten... Outside entrance ewentualnie.
No, no ten co uciekł, naukowiec z klasą D.
No, fakty.
Wow, a dobra, to tylko na piętnaście sekund, wow, jak dobrze.
Więc no musi być gdzieś albo w gate'cie B, albo w gate'cie A. W gate'cie B ich nie ma, bo patrzyłem.
A, ja się chciałam bić.
Ale ambienty są na tym
Nie, nie bij się.
Zaraz sprawdzę gate A.
pladze.
<laughs>
O, nagrany krzyk, fajny.
To nie tu.
Fajnie krzyczy i cierpi.
Muzyka dla moich uszu.
Fakty. O, ktoś drze pizdę, a to wy.
O, gate A jest otwarty. Eee, i słyszę jaja gdzieś.
A to, to kan dupy rozbić.
Eee, w tym.
To, to jest on w takim razie chyba.
No tak, to jest on. Eee, w, przeszedł przez checkpoint. Do heavy wchodzi.
Widzę przed nami. Chyba, że to wy.
Ale cudowny krzyk nagrany masz. Top of the top.
Dziękuję.
Ja pierdolę, no lepiej być nie mogło.
Chciał. Jest ich dwójka. <laughs>
Przed nami i w lewo.
No to jednego musicie zabić.
No.
Dobra, słychać gate'a, znaczy checkpoint.
To tam, a nie, skręcili w lewo.
Tam, prosto.
To ja, to ja, to ja na testy.
I...
Dobra.
Dobra.
Ale
Aha, no
Gdzie wy, gdzie wy ich gonicie?
mgieła.
to wy.
Dobra, są w heavy, są w heavy.
Tam jakby na prawo.
E, są, zaraz wam powiem, jakieś... E, warhead, warhead, poszli prosto. E, idą...
Dobra, okej.
E, wow, zamknęli mnie w pomieszczeniu jako zombiaka.
Wow. Zabij ich.
Idę im plecy zrobić.
<laughs> Jakby krzyczał.
<laughs> Nakrzycz na nich. Bardzo dobrze. Dominacja.
A, to jest...
To jest lepszy voice acting niż dziewięć trzy dziewięć bazowy.
A, to jest krzyk Kingi.
<laughs>
Nie wiem, czy oni nie poszli do... O kurde. Nie wiem, czy oni nie poszli do light, do lighta.
Oni do checkpointa poszli, do entrance'a chyba.
Ale to kontaminacja zaraz.
Do lighta?
No, chyba
A, za siedem minut.
Może do entrance'a.
do lighta poszli.
Ja wiem, czy takie zaraz, jeszcze osiem minut zostało.
No właśnie, nieironicznie.
No. Jezus.
Jak się ich spina liną?
Bo.
Ja pierdolę, no lepiej być nie
<laughs>
Liną.
mogło.
Ma, nie wiem, on gra w inną grę kompletnie.
No ja... Ja uciekłem, uciekłem od ochroniarza i tak sobie myślę, nie no, już mam teraz luz.
Batman!
Po czym kurde, okazuje się, że przychodzi za mną S C P dziewięć trzy dziewięć, idę dalej i jeszcze przychodzi do mnie S C P zero cztery dziewięć z checkpointa i tak aha.
Umieram!
Jeden z dwóch.
Cudowne.
Ja pierdolę, no lepiej być nie mogło.
O, jeden z dwóch, jeszcze drugi mógłby się pojawić,
Pojawić takie aha.
Tak, ale bliźniak był zajęty chwilowo.
No. Ta, tam inne rzeczy.
No.
Rodziłem się wtedy.
Wiecie co, bo ten chłop z lighta chyba drugim exitem poszedł po prostu.
Ulepszarka clear, I guess.
Ok.
Słyszę coś w lajcie.
To jest najśmieszniejsza rzecz na świecie, muszę tym spamić.
Ta, losowe... O, są C I dwa w lajcie.
W lajcie.
No to zabij. Tyle.
E, tego, dawaj abilitkę i lecimy na nich.
Jeden w lewo, drugi w prawo.
Rura.
Wystarczy, że będziecie gonić jednego.
O, to quick.
Nie, bo dwóch
Poszedł do klas D, do klas D poszedł. do D.
Jednego mam.
No to jest chyba.
Ostatni. Nie,
ajajaj, że nikt tego nie zamknął. Ale ma zero, a nie, on miał pięćset.
No.
No ale że dwójka?
Elo.
Mi nie idzie zabijanie, bo ja ciągle krzyczę.
Ale to nie koniec?
No nie. Quick jeszcze jest i tak dalej. Tylko jedną zabili.
Do heavy uciekł?
Szedłem do ulepszarki z nim.
A, no to ciul.
Dobra.
Dwie plagi.
O, no jest.
Dwie plagi, ja nie
A, wow, zostałem ostatni.
Przeżyliśmy, jej!
Tak, meta na dwie plagi.
Kurwa, dwa S C P, trzy S C P-ki.
Łatwo.
Dominacja.
A.
Jakie trzy S C P nie umiecie liczyć? Zombiaki jeszcze były.
Kurwa.
Dyskryminacja.
No dobra, te zombiaki to tam.
A Mongo, dziękuję za piękną głosówkę.
Weź, kurde, uszy mnie bolało od tego.
No, nie znalazłem monetki.
No ja nie znalazłem żadnej monety,
No ja żadnej monetki, kurde.
ja dla Amonga szukałem, ale mnie plaga
Bieda! Wszystkie kryjówki, kurde, znalazłem.
No, bieda.
Jedyne co to psa znalazłem.
Straszna bieda. No ja znalazłem dwa S C P-ki po drodze i ochroniarza, no. który chciał mnie skuć.
Smutek.
Ale umarł.
Gdzie są te pieniądze obiecane? Nie ma.
Ataka z ekipy. <laughs> Let's go. Dobra. Fire, fire, fire. Całe życie naukowcem, no ile można. siedemnasta runda tą postacią. Gnat, proszę. To sobie wezmę. Nie wiem, czy to się może pistolecik. O, tu. O nie, ja tam nie, ja tam nie idę, kurwa. Mam wrażenie, że trochę tryharduję. <laughs> Tak de de delikatnie. To jest jaki to S C P był. Rozwalił drzwi, więc w sumie... W sumie to nie wiem jaki S C P rozwala drzwi. Jaki S C P? dziewięć sześć jak się wkurzy. No bo to ktoś nade'em, ale kto by miał nade'a w tym momencie?
Otwórz, co?
Proszę się przedstawić najpierw.
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz się nazywam.
Miejscowość?
Książę powiat Łękołodowy.
<laughs> Dobra, namówił, otwieram ci, że żeś to pamiętał. No poczekaj, bo jestem za... No już! No już, tańcz tam, tańcz! Halo? Panie Grzegorzu? Panie Grzegorzu? O kurwa. Ty, ja nie mam ammo. O nie, ja mam dziewięć milimetrów tylko.
No dobra, zero dziewięćdziesiąt, znaczy sto siedemdziesiąt trzy tam jest. Muszę sobie to zdowngrade'ować na te dziewięć milimetrów. To się tak... O, dobra, do tego już będę miał ammo. Halo? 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 <laughs> Dobra, tam nie idziemy. Tu gdzieś exit był. O! Przestraszyłaś mnie. Aaaa! Ja pierdolę! No ile was? No proszę, nie! Nie!
Ojej!
O?
To nie mogło się
Ajaj.
Co to
Więcej?
udać, nie mogło.
było, Gabor?
Dream Team!
Ja
Dream
Ja
pierdolę!
Team!
pierdolę. Chłopca użył pięćset, adrenalinę pięćset i na końcu
<laughs>
A i tak.
tajemniczy go zajebał. <laughs>
Nie wierzę po prostu.
Szybka gierka.
Wszystko co mógł, to użył, no. Ale karku nie naprawi.
Oprócz kurwa mózgu.
Aha.
No.